Cześć kochani, dzisiaj filmik taki troszeczkę z samochwałką, że tak to nazwę, ponieważ chciałam się z Wami podzielić tym, co otrzymałam w wygranym konkursie w dniu scrapbookingu. Dostałam paczuszkę właśnie od Ani z nagrodą. Zresztą nie tylko od Ani, jak sami za chwileczkę zobaczycie. Ale zanim zobaczycie nagrodę, którą otrzymałam, chciałabym Wam pokazać, która praca wygrała właśnie w tym konkursie. A był to konkurs na stworzenie własnego layoutu. I taki właśnie to layout stworzyłam. Troszeczkę mnie poniosło, bo użyłam tutaj maski i stempelków i wycisków właśnie z masy i kwiatuszków papierowych ręcznie robionych i kwiatuszków od Primy. No i jest tego tutaj troszeczkę, dzieje się. Jest i koronka, są i chlapania, i cekiny, kuleczki. Jest wiele, wiele, wiele elementów, które się tutaj pojawia. Spróbuję Wam to pokazać troszeczkę z bliska. Wybaczcie, bo tam lampa się Wam będzie odbijała niestety od tego zdjęcia i samo zrobienie zdjęcia do konkursu <laughs> było no nie lada wyzwaniem, żeby właśnie nie odbijała się ta lampa, a żeby każdy element był jak najlepiej widoczny. Ale myślę, że jeśli to Wam pod takim kątem pokażę troszeczkę, to nie będzie się to tak mocno odbijało, a zauważycie, co tam się znajduje na tej pracy. Już widzę, że właśnie, no niestety, ale ostrość mi nie domaga. O, w ten sposób. Widzicie? Tu mamy kuleczki, mamy cekiny, tutaj jest właśnie ten wycisk i tutaj na tym wycisku użyłam sobie właśnie tego wosku złotego, który kupiłam w dniu scrapbookingu. No i kilka właśnie też wykrojników, takich białych listeczków. Użyłam tutaj kolekcji Harmony od Mintay Papers. Bardzo długo chodziła mi po głowie ta kolekcja, żeby właśnie użyć ją do layoutu i nadarzyła się fantastyczna okazja. W końcu była taka mobilizacja, żeby to stworzyć. No i opłacało się. <laughs> Bardzo się opłacało. Nie dość, że fantastyczna pamiątka, to jeszcze właśnie wygrany konkurs, co bardzo mnie cieszy. Na tej masce możecie tutaj zauważyć też jest puder do embossingu różowy z drobinkami złota.
No i tutaj, słuchajcie, ja sobie tutaj stworzyłam w zasadzie sama taką rameczkę, ponieważ kupiłam sobie kiedyś w Pepco zwykłą ramkę na zdjęcie i ona ma takie piękne serduszko na sobie wytłoczone. Bardzo mi się to spodobało i postanowiłam sobie zrobić z tego wycisk. I właśnie taki oto powstało uzupełnienie tej kompozycji. I to również też jest właśnie tym złotym woskiem przeciągnięte. No i tutaj u dołu też kompozycja. Ja coś czuję, że ta jakość to będzie tak kiepska, że mało co zobaczycie. A chciałabym, żebyście zobaczyli z bliska, jak to wygląda. Ustabilizuje się to. Chyba słabo. Z daleka będzie lepiej widzieć. Więcej elementów. No i poszalałam tutaj troszeczkę z tymi kwiatami, z tą kompozycją. Jest i gaza. I właśnie tutaj takie drobne pieczątki. Koronka przepiękna. Tak z daleka, powiedzmy, prezentuje się właśnie ten layout. Akurat czekałam na zdjęcia z sesji, więc wstrzeliło mi się to po prostu i tematycznie, kolorystycznie, i czasowo doskonale, więc jestem przeszczęśliwa, że mogłam stworzyć ten layout i wysłać go. Ale nie przedłużając, tutaj mamy nagrodę. I w nagrodę otrzymałam kupon o wartości 100 zł do wykorzystania właśnie u Ani z kanału Ania Tworzy. Bardzo mi się to podoba, bardzo jestem szczęśliwa, że będę mogła sobie taki kupon wykorzystać u niej. No i Kreatywna Pracownia. Tutaj mamy z kolei bon o wartości 50 zł, jak widzicie, na tekturki i HDF-ki, także czekają mnie kolejne zakupy. <laughs> Zapewne kupię coś jeszcze więcej, nie tylko ten bon wykorzystam, ale myślę, że coś i więcej. Ja już otwierałam. Kto mnie gdzieś tam śledzi na social mediach, to wie, że już po prostu robiłam unpacking i no wiecie, moja niecierpliwość nie pozwoliła mi po prostu nagrać tego na spokojnie. Tak więc otwierałam już można było zobaczyć, co tutaj się znajduje. Aczkolwiek chciałam nagrać Wam tutaj też taki filmik i na spokojnie pokazać Wam, co znajduje się w takiej paczuszce, co otrzymałam właśnie jako nagrodę. A jest ołóweczek, ołówki, jak wiecie, zawsze się przydają. Jeszcze różowe to już w ogóle pewnie mi córka go skradnie. No ale jakoś to przeżyję. Mam jeszcze długopis z grawerem Scrapowe Love, tworzę z Ania Tworzy. Długopisów też nigdy mało. Taki fajny notesik na notatki.
Fajnie jest mieć zawsze też coś pod ręką do notowania. Bardzo się cieszę, że dostałam stempelki. Na tych stempelkach są wymiary zdjęć. Super, od Agaterii, bo nie mam jeszcze takich stempelków. Mam jakieś tam stempelki z aparatem, ale nie mam z wymiarami właśnie. Bardzo się cieszę z tego stempelka, dziękuję serdecznie. Napisy. Napisy tekturkowe w kolorze takim białym, może lekko złamanej bieli. I tutaj takie kraftowe. O, tak Wam spróbuję pokazać, nie będzie się światło odbijało. Dwa takie zestawy, dwa takie komplety. Bardzo fajne, nie używałam ich jeszcze, nie miałam ich jeszcze, a wiedziałam, że Ania dosyć często z nich korzysta, więc bardzo się cieszę, że i ja mogę z nich skorzystać. Baza, bodziaczki. Takie bodziaczki już mam, ale fajnie będzie też stworzyć coś dla jakiegoś maluszka właśnie z kraftowej bazy takich bodziaczków. Wstążeczki z Rainbow. O, bardzo fajne są. Kolory takie bardzo wiosenne, jasna zieleń, biel, która się przyda do wielu okazji, śluby, komunie i tak dalej, jakieś uroczystości. No i żółta, tutaj taka bardzo słoneczna, pogodna wstążeczka. No i zobaczcie, konik na biegunach. Z racji tego, że już jestem na, że tak powiem, ostatnich nogach, to myślę, że fajnie będzie tutaj coś stworzyć z imieniem moich dzieci. Tak więc, tylko nie wiem, jak to pogodzić chłopca z dziewczynką. Coś będę musiała wymyślić uniwersalnego. O, już wiem. Jest piękna, uniwersalna kolekcja przecież od Lemon Craft. Najnowsza, Jezus Maria, nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale na pewno wiecie, o którą chodzi. Asia Szulik na dniach scrapbookingu wykonywała właśnie pracę też z dodatkami z tej kolekcji. Wrzuciła też na swoim profilu na YouTubie filmik z albumem z tej kolekcji, także cudowna, pastelowa, jasno-beżowa kolekcja z Lemon Crafta i myślę, że tutaj będzie odpowiednia też właśnie i dla chłopca, i dla dziewczynki, będzie taką uniwersalną pracą, więc fajnie by było to właśnie w taki sposób wykorzystać tutaj. Się rozgadałam, że aż mi tchu brakuje. <laughs> I mały bloczek papierów od Mintay Papers, Beauty in Bloom. Słuchajcie, nie mam ani małego, ani dużego, to znaczy teraz już mam mały bloczek, ale wcześniej nie miałam żadnej z tych kolekcji. Miałam tylko dosłownie dwa arkusze, zaraz Wam pokażę, które. Tutaj tak na szybko Wam pokażę tą kolekcję.
Bardzo fajne, jasne kolorki, listeczki, taka wiosenna właśnie pasująca do tych wstążeczek, które otrzymałam. Świetne dachy i właśnie ten arkusz, aczkolwiek duży arkusz chyba jest troszeczkę inny. Ma troszeczkę więcej tych elementów, troszeczkę więcej tych kwiatów takich. Ja jej kupiłam sobie dwa arkusze z myślą, żeby wyciąć właśnie te kwiatuszki. Nad czym ubolewam, to tylko nad tym, że tutaj nie ma elementów do wycięcia tak naprawdę. Są tylko właśnie te rameczki, które bardzo często, chociaż chyba w każdej kolekcji w sumie się teraz pojawiają u Mintaya. Tylko te rameczki są do wycięcia i zaraz Wam pokażę, co jeszcze. No i tutaj nam się już to powtarza, więc nie będę Was tutaj męczyć. Na okładce przedniej właśnie można sobie wyciąć takie elementy, takie kwadraty. I powtórka jest właśnie na okładce tylnej. No tak jak wspominałam, nie ma właśnie tych elementów do wycięcia, a bardzo szkoda, bo tutaj by się bardzo przydało do tej kolekcji, myślę, jakieś kwiaty właśnie, zajączki i tak dalej. No będzie można kupić pewnie w dużym arkuszu te elementy do wycięcia i myślę, że jak będę realizowała po prostu bon w kreatywnej pracowni, to skuszę się i poszukam po prostu sobie tych elementów do wycięcia z dużego arkusza, żeby móc dobrze wykorzystać ten papier. No i wiosennie kolorowo również. Tutaj mamy Flora Book, piąteczkę. I powiem Wam szczerze, że dobrze nie kupowałam tego papieru, <laughs> bo tak się zastanawiałam właśnie, czy nie kupić sobie, bo jest fajny taki wiosenny. Dużo tych kwiatuszków i duże są te elementy tak naprawdę. Więc mam nadzieję, że uda mi się jakoś fajnie je wykorzystać, bo często jest też tak, że potrzeba tych malutkich, a tutaj te elementy są no, dosyć duże, bym powiedziała. Ale bardzo piękna kolorystyka i świetne tła. Jak tutaj zwróćcie uwagę, że te tła są piękne. Fajnie zrobione, wyglądają, jakby były takim tuszem alkoholowym zrobione. Taka soczysta dosyć jest kolorystyka tych kwiatów, a tutaj te tła są takie dosyć przytłumione, ale są piękne. No i powtarza się to nam kilkukrotnie. Tutaj mamy 4 arkusze i 6 wzorów. Tak i ostatnia rzecz, która jest, jak wiecie, ja nie jestem jakąś tam fanką fioletu, ale przejrzałam sobie tą kolekcję i chyba zmienię zdanie. Bardzo mi się spodobała ta kolekcja. Piękne kwiaty są. Tutaj mamy elementy do wycięcia. Motylki, ramki, kompozycje kwiatowe świetne tutaj. Fajnie, można nawet już gotową kartkę mieć praktycznie, dołożyć tylko tutaj jakiś napis i w zasadzie kartka jest gotowa. Przepiękny arkusz.
No i tutaj bardzo taki jasny, różowo-fioletowo-żółty. Naprawdę piękny jest ten arkusz. Nie jest taki typowo fioletowy, a jest piękna kompozycja tutaj u góry. Aż żal będzie ją pociąć, ale jakoś trzeba będzie. Na odwrocie mamy paseczki. I tutaj również właśnie to tło z poprzedniego jakby arkusza, ale z takimi drobnymi kwiatuszkami. No, chyba te wzory widzicie lepiej w oddali niż z bliska niestety. No i tutaj to tło nam się pojawia, znowu jest więcej żółci, ale jest tak jakby wytłoczony u dołu i u góry taki wzór z takiej formy. Fajnie to wygląda. No i jeszcze są napisy i tutaj u boku możecie zobaczyć, możecie zobaczyć. Takie półprzeźroczyste właśnie zawijaski, wzory. No i coś już bardziej fioletowego, dużo fioletowych kwiatuszków na delikatnym fioletowym tle, u dołu i u góry, a tutaj mocno fioletowo-różowe tło, ale jest ładne, ale mi się podoba. Mimo to, że nie jestem jakąś super fanką fioletu, jest bardzo ładne to tło, naprawdę. Jest takie ciepłe dzięki temu różu właśnie. A tutaj mam już takie właśnie bardziej chłodny ten fiolecik, ale też przepiękny. Fajne paseczki, kompozycja kwiatowa i tutaj właśnie mamy taki wzorek fajny. Mi się zawsze takie wzory troszeczkę kojarzą z tymi tapetami babcinymi, ale podobają mi się. Ładne są, może się starzeję. <laughs> I tutaj mamy również kompozycję kwiatową. Na odwrocie tutaj nam się pojawia to tłoczenie, co na tym jasnym papierze. No i kwiatuszki. I tutaj również te zawijaski takie półprzeźroczyste, białe, z delikatnymi napisami. Bardzo ładny papier. Malusieńka kompozycja na górze. No i tu z kolei też nam się pojawia właśnie takie tłoczenie, taki wzór tłoczenia. Te napisy, bardzo mi się podobają te napisy, fajnie tu wyglądają, fajnie się tu komponują. Duża kompozycja kwiatowa z dużymi kwiatami. Bardzo ładny papier również. No i to, co tygryski lubią najbardziej, to dechy. Dechy też w takich kolorach bieli, żółci, różu i fioletu, więc super. Bardzo mi się podoba. Mimo że fioletowej w kolekcji nie mam. Nie miałam w zasadzie do tej pory. Także dziękuję bardzo i Ani z kanału Ania Tworzy i oczywiście Kreatywnej Pracowni za dołożenie się do właśnie wygranej, do nagrody. Bardzo, bardzo mi się podoba właśnie ta nagroda. Jestem bardzo szczęśliwa, że udało mi się w końcu wygrać jakiś konkurs. I dziewczyny, jeśli macie jakieś wahanie, czy brać udział w konkursach, czy nie, Bierzcie, próbujcie. Kto nie próbuje, ten nie zyskuje. Tak więc dziękuję, że mogłam się z Wami podzielić swoją nagrodą, swoim szczęściem, <laughs> bo jestem naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwa, że udało mi się wygrać ten konkurs. I co? Dziękuję. Jeśli Wam się podoba moja nagroda i moja praca, która wygrała oczywiście, no to zostawiajcie komentarze, dawajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!